Mam jeszcze jedno pytanie. Pan Jezus przebaczył nam nasze grzechy i mimo że błądzimy, nie widzi w nas grzeszników. Oznacza to, że gdy wyznamy nasze winy i wyrazimy skruchę, będą nam one darowane. Dlaczego musimy zostać osądzeni przez Boga w dniach ostatecznych, aby wejść do Królestwa Niebieskiego? Czy możecie nam to wytłumaczyć?
Dobrze. Ci, którzy chcą poznać prawdziwą drogę, poszukują odpowiedzi na to pytanie. Zatem dziś omówimy tę kwestię. Dzieło Pana Jezusa w wieku łaski skupiało się na odkupieniu, nie zaś na osądzaniu i obmyciu ludzkości z grzechów w dniach ostatecznych. Gdy wierzyliśmy w Pana, tylko nasze grzechy zostały nam przebaczone. Mogliśmy modlić się do Boga, rozmawiać z Nim i cieszyć się Jego błogosławieństwem. Oto zbawienie, o którym często jest mowa. W istocie, mówiąc o zbawieniu, odnosimy się zwykle do uniknięcia potępienia wedle prawa i przebaczenia wszystkich naszych grzechów. Oto co oznacza zbawienie. Dzieło wieku prawa nie dotyczyło Królestwa Niebieskiego. Pan Jezus rzekł: pokutujcie, przybliżyło się bowiem Królestwo Niebieskie. Pan Jezus uczył o skrusze, a jego dzieło było dziełem odkupienia. Torowało to drogę dziełu osądzenia w dniach ostatecznych. Mimo że nasze grzechy zostały nam przebaczone, nasza grzeszna natura tkwi w naszych sercach. Natura szatana na nas wpływa i nas kontroluje. Nadal bezwiednie grzeszymy i często buntujemy się przeciwko Bogu, często zwodzimy Go, bywamy zazdrośni i osądzamy innych. Polegamy na własnych wyobrażeniach, by pojąć to, co nas otacza. Mimo że jesteśmy zdolni trudzić się na rzecz Pana, robimy to z myślą o nagrodach oraz możliwości wejścia do Królestwa Niebieskiego. Wykorzystujemy Pana, gdyż nie ukochaliśmy Go prawdziwie. W obliczu katastrof naturalnych, prób, którym jesteśmy poddawani, narzekamy, a nawet posuwamy się do potępiania Pana. Czyż nie mam racji?
Oto prawdziwe oblicze naszej wiary.
Zatem, czy ci spośród nas, którzy wierzą w Pana, widzą, czemu grzeszymy? Czemu sprzeciwiamy się Panu, mimo że odpuszczono nam grzechy?
Czemu nadal poddajemy się grzesznej naturze, która drzemie w naszym wnętrzu? Dlaczego urzeczywistniamy wciąż zepsute usposobienie szatana mimo naszej wiary w Pana? Nasza arogancja, przewrotność, podstępność, samolubstwo i hipokryzja, wszystkie nasze wady są przejawem szatańskiego usposobienia, które jest gorsze od grzechów. Kto z nas potrafi to dostrzec? Pan Jezus odpuścił ludziom grzechy, ale jednak nie darował ludziom ich szatańskiej natury. Bez względu na to, jak długo wierzymy w Pana, jeśli nasze szatańskie usposobienie nie zostanie oczyszczone, możemy wciąż opierać się Bogu. Czyż tak nie jest?
Tak, faktycznie. Tak, tak jest.
Wiemy, że Pan Jezus wielokrotnie przepowiedział swój powrót w dniach ostatecznych. Jego ponowne nadejście ma rozwiązać problem źródła naszych grzechów. A to oznacza rozprawienie się z szatańskim usposobieniem, które trawi nasze serca. Bóg Wszechmogący nadchodzi w dniach ostatecznych. Na fundamentach dzieła odkupienia Pana Jezusa, zaczynając od domu Boga, dokonuje On dzieła osądzania poprzez wyrażanie prawdy.
Amen.
Dzieło osądzenia Boga Wszechmogącego obmyje nas z naszej szatańskiej natury i z naszego szatańskiego usposobienia. Uwolni nas z więzów grzechu, abyśmy mogli zostać pozyskani przez Boga.
Amen.
Amen.
Jedynie doświadczenie dzieła osądzania przez Boga Wszechmogącego pozwoli nam odrzucić usposobienie szatana i uzyskać obmycie, aby stać się posłusznymi Bogu i wielbiącymi Boga.
Amen.
Godnymi wstąpienia do Królestwa Niebieskiego.
Amen. Bogu niech będą dzięki.
Poznajmy nieco więcej słów Boga Wszechmogącego.
Dobrze.
Pozwólcie, że je przeczytam. Bóg Wszechmogący powiada, czy grzesznik, taki jak ty, który dopiero co został odkupiony, ale nie został odmieniony ani udoskonalony przez Boga, może podobać się Bogu? Można zgodnie z prawdą powiedzieć o tobie, który nie porzuciłeś jeszcze swojego starego ja, że zostałeś zbawiony przez Jezusa i że nie zaliczasz się do grzeszników dzięki zbawieniu Bożemu. Ale to nie dowodzi, że nie jesteś grzeszny i nie jesteś nieczysty. Jak możesz być święty, jeśli nie zostałeś zmieniony? Wewnątrz nadal jesteś nękany nieczystością, samolubny i podły. Ale nadal chcesz zstąpić z Jezusem. Możesz o tym tylko pomarzyć.
Pominąłeś pewien etap w wierze w Boga, zostałeś tylko odkupiony, ale nie zostałeś zmieniony. Abyś mógł upodobać się Bogu, musi On osobiście dokonać w tobie dzieła przemiany i oczyszczenia. Jeśli jesteś tylko odkupiony, nie będziesz w stanie osiągnąć świętości. Z tego powodu nie będziesz mieć udziału w błogosławieństwach Bożych, ponieważ pominąłeś pewien etap w Bożym dziele zarządzania człowiekiem, który jest kluczowym etapem zmiany i doskonalenia. Zatem ty, grzesznik, który właśnie został odkupiony, nie jesteś w stanie bezpośrednio otrzymać dziedzictwa Bożego. Przeczytam jeszcze jeden fragment.
Świetnie.
Chociaż Jezus wykonał wiele pracy wśród ludzi, to jedynie wypełnił dzieło odkupienia całej ludzkości i stał się ofiarą za grzech człowieka, ale nie wyzwolił go od całego zepsutego usposobienia. Pełne uwolnienie człowieka od wpływu szatana wymagało nie tylko przyjęcia przez Jezusa grzechów człowieka jako ofiary przebłagalnej, ale także wymagało od Boga, aby wykonał większe dzieło, by całkowicie uwolnić człowieka od jego usposobienia, które zepsuł szatan. I tak, kiedy grzechy człowieka zostały mu przebaczone, Bóg powrócił w ciele, aby wprowadzić człowieka w nowy wiek i rozpoczął dzieło karcenia i osądzania, które wynosi człowieka do wyższej rzeczywistości. Wszyscy ci, którzy podporządkują się Jego panowaniu, odniosą pożytek z wyższej prawdy oraz otrzymają większe błogosławieństwa. Będą prawdziwie żyć w świetle oraz zyskają prawdę, drogę i życie. Słowa Boga Wszechmogącego jasno tłumaczą nam doniosłość dzieła osądzania w dniach ostatecznych. Dzieło osądzania w dniach ostatecznych służy dokładnemu obmyciu ludzkości z jej grzechów i zbawieniu jej, co zapewni ludzkości dobry, błogosławiony los. Nie ma co do tego wątpliwości.
Amen.
Amen. Tak, nie ma wątpliwości.
Gdy zostaniemy osądzeni przez Boga Wszechmogącego w dniach ostatecznych, ujrzymy wszyscy litość Boga i zbawienie ofiarowane zepsutej ludzkości.
Bóg wie, że szatan zdołał już zanadto nas zdeprawować, że jesteśmy kontrolowani i krępowani przez jego naturę. Bóg wie, że bezwiednie grzeszymy i opieramy się Mu. On wie, że cierpimy i że nie potrafimy samodzielnie się wyswobodzić. Zgodnie z tym, czego potrzebuje zepsuta ludzkość, Bóg stanie się ciałem i wyrazi prawdę, osądzi i obmyje człowieka. Wybawi go z grzechu, by mógł zostać zbawiony i wejść do Królestwa Niebieskiego.
Amen.
Oto jak Bóg kocha całą ludzkość.
Amen.
Bogu niech będą dzięki.
Wielu ludzi nie pojmuje pięknego planu Boga odnośnie zbawienia i ma różne wyobrażenia o dziele osądzania przez Boga w dniach ostatecznych. Zakładają, że wiara w Pana, modlitwa w Jego imieniu, żałowanie za grzechy i ciężka praca wystarczają, by zyskać Jego pochwałę. Gdy Pan powróci, zostaną wprowadzeni do Królestwa Niebieskiego. Dlatego sądzą też, że nie ma potrzeby, aby zostali osądzeni przez Boga i obmyci z win. To założenie stanowi produkt ich własnej wyobraźni.
Właśnie tak jest.
Proszę, powiedzcie mi, czy ktoś taki jak my, czyli ludzie, którym przebaczono, ale którzy wciąż żyją w grzechu, mogą wstąpić do Królestwa Niebieskiego?
Nie.
Nie.
Czy to możliwe, że ci, którzy stawiają opór Bogu, znajdą się w Królestwie Niebieskim?
Nie jest możliwe.
Nie jest możliwe.
Czy można wyzbyć się grzechów bez bycia osądzonym i obmytym przez Boga w dniach ostatecznych? Powiedzcie mi, proszę.
Nie, nie można.
Nie można.
Nie. Oznacza to, że doświadczenie odkupienia Pana Jezusa nie zapewni nam zbawienia koniecznego do wejścia do Królestwa Niebieskiego.
Amen.
Jakie to pouczające. To prawda, co on mówi.
Bardzo praktycznie omawiacie tutaj Słowo Boga Wszechmogącego. Dużo się tutaj uczymy.
O tak. O tak.
Wierzyłem w Pana przez tyle lat, ale bezwiednie popełniałem i wyznawałem wiele grzechów, aby znów zgrzeszyć i ponownie je wyznać, nie wiedząc, gdzie leży źródło stale i stale powtarzanych przeze mnie grzechów. Nigdy dotąd nie rozumiałem, czemu nie jestem w stanie wyzwolić się z ich więzów.
Zdecydowanie.
Teraz rozumiem, że dzieło Pana było dziełem odkupienia. Nasze grzechy zostały nam przebaczone w zamian za wiarę w Pana, ale szatańska natura nadal tkwi w nas.
To prawda.
Musimy rozprawić się z naszą grzeszną naturą, by mieć pewność, że nie sprzeciwimy się Panu.
Tak, prawda.
Dzieło osądzania przez Boga w dniach ostatecznych jest kluczem do wyzbycia się usposobienia szatana, obmycia z grzechów, by móc wkroczyć do Królestwa Boga.
Amen.
W przeszłości zbyt prosto postrzegaliśmy wiarę w Boga oraz wejście do Królestwa Niebieskiego. Bóg naprawdę jest święty i sprawiedliwy. Myśl, że tacy grzesznicy jak my mogą wejść do Królestwa Boga i doświadczyć Jego obietnicy, bez poddania się Jego dziełu osądzania i obmyciu z win, jest niedorzeczna.
No cóż, to prawda.
Dzięki tym słowom mogliśmy to zrozumieć.